Złotych, a małżonkowie Anna Lee, że ten lokal wraz z prawami związanymi z jego własnością cenę kupują do majątku wspólnego za fundusze, które do tego majątku wspólnego pochodzą. I stawiający zgodnie oświadczają, że ta cena odpowiada wartości rynkowej naszego lokalu. Anna Lee zapłacili sprzedającemu przelewem na poczet ceny trzydzieści tysięcy złotych, tak? Co pan, panie Bartku, rozumiem, potwierdza.
Tak, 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 oczywiście.
I stawiający zgodnie postanawiają, że reszta ceny, czyli sześćset pięć tysięcy złotych, zostanie zapłacona w następujący sposób, czyli te pięćset czterdzieści trzy tysiące siedemdziesiąt trzy złote i pięćdziesiąt jeden groszy na rachunek bankowy Banku dwa, zaraz sprawdzimy to numer, bezpośrednio przez kredytujący bank, czyli Santander Bank Polska, spółka akcyjna z siedzibą w Warszawie, kwota sześćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset dwadzieścia sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. I wszystkie te płatności mają być do trzydziestego grudnia najpóźniej zapłacone, też bezpłatnie sprzedającemu resztę ceny, czyli w sumie te sześćset pięć tysięcy złotych w terminie określonym powyżej i co do tego zobowiązania poddają się Państwo egzekucji na rzecz sprzedającego. To wiecie Państwo, co chodzi z tą egzekucją, tak? Bartosz może z tym aktem pójść do sądu, sąd nadaje jego aktowi akt klauzuli wykonalności, komornik wchodzi wtedy na cały Państwa majątek i w takim szybszym trybie te pieniądze na jego rzecz ściąga, tak?
Mhm.
Mówiąc generalnie.
Czyli nie.
Dopłaty reszty ceny przez kupującego wyraża w związku z tym zgodę. Kupującemu przez sprzedającego nastąpi w terminie do trzydziestego pierwszego grudnia po uprzedniej zapłacie sprzedającemu całej ceny, tak? Czyli wydanie dopiero wtedy, jak będzie cała cena zapłacona. I tym razem to Pan Bartosz oświadcza, że wydać Państwu ten lokal, oczywiście jak niezapłacona cena i co tego zobowiązania, tym razem to on poddaje się egzekucji. Czyli gdyby znowu pieniądze wpłynęły, a klucze w Sylwestra <laughs> zostały przekazane później, to wtedy po prostu do komornika i wtedy komornik Państwa wprowadzi siłowo do lokalu, tak? Tak to wygląda w drugą stronę.